O naśladowaniu Najświętszej Maryi Panny na każdy dzień roku. Jednej Maryi życie nauką jest dla wszystkich. Święty Ambroży. Synu mój, Twe życie zawsze będzie dobrze urządzone, jeśli każdego dnia przez jakiś czas rozważysz przed Bogiem, czy względem Niego i dla Niego jesteś tym, czym być powinieneś. Śmierć nie zaskoczy cię niespodzianie, jeśli co dzień będziesz uczyć się dobrze umierać. Kwadrans jeden lub dwa, ułożone co dzień przed ołtarzem lub przed wizerunkiem ukrzyżowanego Pana na rozmyślanie o doskonałościach boskich, o Jego miłosierdziu, o Jego pogróżkach, o Jego obietnicach, wyjednają ci umiejętność nieskończenie przechodzącą, umiejętność wszystkich owych mędrców, których księgi wszystkiego uczą prócz umiejętności zbawienia. Co pomoże człowiekowi, że swój rozum wzbogacił wszystkimi użytecznymi i chwalebnymi według świata wiadomościami, jeżeli nie posiada wiadomości tych, które mieli święci i które czynią świętymi? Człowiek nie staje się cnotliwym samą chęcią. Trzeba szczerze się przyłożyć, aby poznać drogę cnoty i tą drogą chodzić. Proś gorąco Jezusa o łaskę, abyś przezwyciężył wstręt do tego świętego zajęcia, od którego czart nie dla czegoś innego cię odwodzi, jak tylko, że zna całą ważność ćwiczenia się w tym zajęciu. Nie tylko dla własnego postępu będziesz miał z niego pożytek, ale też dla rządu duchowego nad duszami, które twojemu staraniu poleci opatrzność.